Szczęść Boże, witajcie. W polskich szkołach już niebawem ostatni dzwonek. Ale to także ostatni dzwonek na to, aby zapisać się na Szkołę Animatorów Misyjnych, która już 27 czerwca rozpocznie się w Warszawie. Czym jest SAM? To propozycja papieskich dzieł misyjnych w Polsce, która przeznaczona jest dla wszystkich, zarówno duchownych, jak i świeckich, dla kapłanów, sióstr zakonnych, kleryków, katechetów, dla osób pracujących, ale też tych uczących się, studentów, uczniów szkół średnich. SAM to propozycja dla tych, którzy chcą pogłębić swoją wiedzę na temat misji i zainteresowani są działalnością misyjną i animacją misyjną w swoich środowiskach. To czas fantastyczny, czas na wspólną modlitwę w intencji misji, na wykłady, dyskusje, warsztaty. Wszystko po to, aby budzić w sobie ten misyjny zapał i ten misyjny entuzjazm. Ja sam osobiście po raz pierwszy w Szkole Animatorów Misyjnych brałem udział w roku 2014, wtedy jako kleryk. Dziś jako kapłan chcę odświeżyć sobie zdobytą wtedy wiedzę, ale chcę także stać się prawdziwym uczniem misjonarzem, do czego zaprasza nas papież Franciszek. Po to, by ten entuzjazm i zapał nieść tym wszystkim, do których zostałem posłany. Dlatego też nie może 27 czerwca w Warszawie zabraknąć również Ciebie. Zapisuj się i przyjeżdżaj na ulicę Byszewską 1. Do zobaczenia!